Witam was widzowie. Dzisiaj kolejna runda teleturnieju. Druga edycja, rok później. Dzisiaj prowadzącym jestem ja, ponieważ wygrałem poprzednią edycję. I będą trzy rundy. Jak widzicie, śnieg napadał, niesamowite. Akurat jak musieliśmy coś zrobić na dworze, to mamy śnieg. Zaczynamy. A więc widzowie, zaczynamy pierwszą rundę. Zwykłe pytania ABCD z wiedzy ogólnej. Gotowość do odpowiedzi sygnalizujemy gwizdkiem. Tylko Eryk się wycwanił i przyniósł normalny gwizdek jak rok temu. A panowie korzystają z jakiejś aplikacji i będą brzmieć jak pociągi albo statki. Pytanie pierwsze. Kto był pierwszym Amerykaninem w kosmosie? Odpowiedź A. Neil Armstrong. Odpowiedź B. Yuri Gagarin. Odpowiedź C. John Glenn. Odpowiedź D. Luke Skywalker.
Ten trzeci.
Nawet nie zacząłem.
Czyli?
Ten Glenn?
Dobrze.
Bo Neil Armstrong był pierwszy na Księżycu, ale nie w kosmosie.
A Gagarin?
Był pierwszym Rosjaninem.
Dobrze. A Luke Skywalker?
No to był pierwszym Jedi w kosmosie, nie wiem.
Pytanie drugie. Który z cesarzy rzymskich jest do dziś uważany za symbol mądrości i filozofii? Odpowiedź A. Marek Aureliusz. Odpowiedź B. Neron. Odpowiedź C. Juliusz Cezar. Odpowiedź D. Dioklecjan. Eryk.
Ten pierwszy.
Marek Aureliusz, jest to poprawna odpowiedź.
Marek Aureliusz.
A to nie ten z Quo Vadis?
Przecież Neron był Ahenobarbus.
Tylko
Matkobójca.
Mateusz jedyny pozostaje bez punktu. Bardzo was przepraszam, ponieważ mam pytanie pierwsze, drugie, a później czwarte.
Nie w drugą.
Ja.
Pytanie czwarte. Jak brzmiało pełne imię i nazwisko męża Marii Skłodowskiej-Curie? Odpowiedź A. Piotr Skłodowski. Odpowiedź B. Louis Curie. Odpowiedź C. Pierre Skłodowski-Curie. Odpowiedź D. Pierre Curie.
To czwarte.
Podczas tego.
Dobrze. Pytanie piąte, aka czwarte. Jakiej narodowości są mężczyźni należący do gwardii papieża?
Coś na S. Czytaj, czytaj.
Odpowiedź A. Włoskiej. Odpowiedź B. Dowolnej. Odpowiedź C. Szwedzkiej. Odpowiedź D. Szwajcarskiej.
Ja wiem. Szwajcarskie.
Ale musisz gwizdnąć.
Szwajcarskie.
Dobrze, dodatkowy punkt jest przewidziany dla osoby, która powie, jakie kolory przywdziewają na służbie.
Niebieski, czerwony.
Źle, dostajesz i tak jeden punkt. Te kolory to niebieski i żółty.
A jakie są?
Pytanie szóste. Piosenka Don't Cry For Me Argentina autorstwa Julii Covington jest. Odpowiedź A. Autobiografią autorki. B. Biografią Ewy Peron.
C. Historią o wojnie domowej w Argentynie w drugiej połowie XX wieku. D. Opowieścią o fikcyjnej postaci Argentinie Fernandez. Mateuszu.
Odpowiedź B.
Jest to poprawna odpowiedź. Jest to biografia Ewy Peron, czyli byłej pierwszej damy Argentyny.
A kto to jest?
Pytanie siódme. Które miasto uzyskało prawa miejskie najwcześniej? Odpowiedź A. Pabianice. Odpowiedź B. Tokio. Odpowiedź C. Petersburg. Odpowiedź D. Łódź.
Kurde.
Moim zdaniem Adam.
Ja bym powiedział, że to jest podchwytliwe, jeszcze są to Pabianice.
To jest poprawna odpowiedź.
Ja miałem to odpowiedzieć.
Pytanie ósme, AK siódme. Jaki jest największy zestaw Lego, jeżeli chodzi o liczbę elementów? Odpowiedź A. Zamek Hogwart.
Ja już to wiem.
No.
Czy to chodzi o oficjalny wydany zestaw, czy o ogólnie...
O oficjalny wydany zestaw.
No, no to Titanic, bo ten Chima cała nie została wydana.
Jest to błędna odpowiedź, więc już zostaję zdyskwalifikowany, wygracie normalnie. Odpowiedź A. Zamek Hogwart. Odpowiedź B. Wieża Eiffla. Odpowiedź C. Koloseum. Odpowiedź D. Mapa świata. Mateuszu?
Zamek Hogwart.
Jest to błędna odpowiedź. Poprawna odpowiedź to mapa świata.
Istnieje taki zestaw?
Elementów.
Ale halo, przepraszam bardzo.
Ale punktów już nie zdobywasz.
Nie istnieje taki zestaw jak mapa świata Lego.
Bo...
What the hell? Oh my God, no way. Yeah.
Pytanie dziewiąte. Która z tych wysp nie jest wulkaniczna? Podkreślam, nie jest wulkaniczna.
Pabianice.
Odpowiedź A. Wyspy Hawajów. Odpowiedź B. Wyspy Kanaryjskie. Odpowiedź C. Madagaskar. Odpowiedź D.
Madagaskar.
Borneo. Mateuszu, zdobywasz punkt. Pytanie dziesiąte, AK dziewiąte, ostatnie w tej rundzie. Ile jest rodzajów desek w Minecrafcie na wersji najnowszej, czyli 1.21.4? A. 11. Odpowiedź B. 12. Odpowiedź C. 14. I odpowiedź D. 15. A Eryku? <laughs> Nie ma tak, musisz odpowiedzieć.
Ja mogę.
Adamie?
11 chyba.
Jest to błędna odpowiedź.
Ile oni tych dodali w tych nowych...
Moim zdaniem
A Eryku?
14.
Jest to błędna odpowiedź.
Bruch.
Ej, a czy będzie dodatkowo...
11, 12.
12.
Ej, czy są to...
W związku z chaosem, który panował wtedy na planie, zamiast Matiego po Adamie odpowiedział Eryk, a nie Mati, który jako drugi zagwizdał gwizdkiem i miał prawo do odpowiedzi w drugiej kolejności. Natomiast odpowiedział Eryk i normalnie Mateusz już nie mógłby odpowiedzieć, ale dlatego, że był to błąd z mojej strony, czyli ze strony prowadzącego, zaliczam Matiemu tą odpowiedź. Była to poprawna odpowiedź 12 i nie dodawajcie tam Matiemu zaraz tego jednego punkta w podsumowaniu rundy, ponieważ on już był dodany wtedy na planie, policzyliśmy spokojnie i dodaliśmy, tylko nie było to nagrane, więc wam mówię teraz, żeby nie było żadnych nieporozumień. Wracamy do materiału.
Wymienię wszystkich dodatkowe.
Przez następne 10 minut Adam i Eryk próbowali wymienić wszystkie 12 rodzajów desek w Minecrafcie.
Dobra. Oak. Ja też oj, na pewno już po angielsku, bo wiecie, widzowie, ja jestem z Anglii, ja mam korzenie.
Niestety bezowocnie. A więc widzowie, zakończyliśmy rundę pierwszą i wyniki prezentują się następująco. Siłacz Mati, punkty 3. Brawo. Eryk, punktów 2.
Ruch.
Rozumiem. Adam, punktów również 3. Poproszę brawa. A więc tak prezentuje się punktacja po pierwszej rundzie. Przechodzimy teraz do rundy drugiej. Ale ja głupi jestem, widzowie. Dałem lewemu do niesienia kartkę z pytaniami i z odpowiedziami. No to nieźle.
A ja tego nawet nie skumałem, o co chodzi.
<laughs> Lewy miał życiową szansę. Druga edycja musi być też drugi żart prowadzącego. A więc runda druga. Będzie to szybka runda złożona tylko z 5 pytań i te pytania będą polegały na tym, że trzeba będzie wskazać zdanie błędne. Takie, które jest po prostu nieprawdziwe wśród trzech innych prawdziwych. Zaczynamy.
Działaj.
Zestawienie numer 1. Nazwa Arktyka jest przeciwieństwem nazwy Antarktyda po łacinie. B. Antarktyda jest największą pustynią na świecie. C. Da się dotrzeć na biegun północny suchą stopą. D. Nad Antarktydą nie latają żadne loty komercyjne. Adamie?
Wydaje mi się, że B. Tak? Nie, fałszywe miałem dać, kurde!
Te loty komercyjne. To jest fałszywe.
A kurde, fałszywe!
C.
Jest to poprawna odpowiedź.
Wiesz, co jest najgorsze?
A.
Że ja wiedziałem, że to jest złe, tylko po prostu myślałem, że mam dać dobrą.
Zestawienie drugie. A. Obraz Ostatnia Wieczerza nie został namalowany na płótnie. B. W Polsce znajduje się jedno dzieło Leonarda da Vinciego i jest to Mona Lisa. C. Leonardo da Vinci nigdy nie skonstruował żadnej zaprojektowanej przez siebie maszyny. D. Leonardo da Vinci nie jest dalekim przodkiem Leonarda DiCapriego. Eryk.
A.
Jest to niepoprawna odpowiedź.
Ja byłem chyba drugi, nie?
Adamie?
B. Leonardo da Vinci i Mona Lisa jest chyba we Francji.
A nie było w Krakowie?
Nie Mona Lisa, tylko Dama z łasiczką jest w Krakowie.
No właśnie.
A.
O.
Adamie, dostajesz punkt. Zestawienie trzecie. A. Macedonia była w piku terytorialnym za panowania Aleksandra Wielkiego. B. Rzymianie bardzo cenili Greków za ich dokonania w sztuce i nauce. On. Proszę.
B.
Jest to niepoprawna odpowiedź.
Jak to nie?
C. Panteon w Atenach został częściowo zniszczony na skutek nieuwagi Turków. D. Największym imperium, które miało tereny w dzisiejszej Turcji, było Imperium Rzymskie o powierzchni 4,4 milionów kilometrów kwadratowych.
Nie wiem.
Adamie.
D, ponieważ było to według mnie Imperium Osmańskie.
Odpowiedziałeś dobrze, ale to było Imperium Mongolskie. Adam dostaje punkt.
Tak jest!
Zestawienie czwarte. A. Największe złoża azbestu odnotowano w Rosji. Eryk?
A, jest źle.
A jest dobrze.
Co?
B.
A nie w Kanadzie?
Nie.
Czytam B. Na planie czarnoksiężnika z Oz wykorzystano azbest jako śnieg. C. Azbest może mieć silnie negatywny wpływ na zdrowie człowieka. D. Stosowanie azbestu jest zabronione na całym świecie. <laughs> Ale
Niby...
A on był pierwszy.
chyba ty.
D!
No przecież, no dosłownie D jest logiczne, no.
4! D.
No, to jest logiczne. Adam zdobywa punkt. Zestawienie piąte. A. Na biegunie liczenie czasu nie ma sensu. B. Troja leży na północ od równika. C. Im dalej od równika moment obrotowy Ziemi zwiększa się. Chodzi o to, że poruszamy się szybciej względem na przykład Księżyca, stojąc dalej od bieguna.
D. Nie da się przejechać z Ameryki Północnej do Ameryki Południowej drogą asfaltową. Eryk.
D.
Kurde! Chciałem odpowiedzieć tego! C!
Niestety.
D się nie da, faktycznie się nie da. C jest źle, C jest źle, C jest źle.
C!
No to gówno!
A!
Eryk dostaje punkt.
A jak to?
No nie.
Im dalej od równika moment obrotowy Ziemi zwiększa się.
No tak, zwiększa się.
Jest to błędna odpowiedź, ponieważ im bliżej do równika moment obrotowy Ziemi zwiększa się.
No bo równik jest najszerszy.
A no tak, kurde, właśnie.
Druga runda dobiegła końca, a oto wyniki. Ten oto jegomość zdobył jeden punkt w tej rundzie. Wielkie brawa. Uczestnik drugi, Eryk, jeden punkt. Oraz uczestnik trzeci, Adam, definitywny zwycięzca tej rundy, 3 punkty. Brawo. Runda druga się skończyła. Zaczynamy trzecią rundę. Będzie to, jak w zeszłym roku, licytacja. Licytacja pierwsza. Wymień jak najwięcej shortsów na kanale Filmowe Szoty, które przekroczyły liczbę 100 tysięcy wyświetleń w dniu nagrywania, czyli dzisiaj. Maksymalna liczba wynosi 46.
Tyle ich jest? Kurde, nie wiedziałem, że ten kanał tak dobrze idzie.
I teraz macie minutę na licytację. Start.
No, z 5 wymienię.
<laughs> Kto da więcej? Oczywiście tytuły. Wymieniasz 5. Adamie, czy jesteś gotowy?
Tak.
Start.
Dobra, przepraszam, że przerywam drzwiczki już przewidziane. Chcę mieszkać w pałacu, Perliczka. Hanna Liwko chyba też przebyła stówę, czy nie? Idźmy dalej. Żółw, ale taki jak w przyrodzie.
Okay.
Nie, 4, bo Perliczka. Chcę mieszkać w pałacu.
No to jeszcze jedno.
No to jeszcze jeden, na spokojnie.
Szybko.
Trochę, ile jeszcze mam?
3, 2, 1.
Dobra.
Jak widzieliście, Adam zdążył wymienić w minutę swoją obietnicę, czyli 5 filmów, które przebiły 100 tysięcy wyświetleń. Zdobywa tym samym jeden punkt. Licytacja druga, zasady takie same. Uwaga! Wymień jak najwięcej warzyw. Nie ma limitu co do ilości, choć źródła podają co najmniej 250 gatunków.
5. 20.
20.
Okej, ja bym dał 20 wymienić.
Adam pasuje. Mateuszu, czy znasz więcej warzyw?
Nie. Czekaj.
Nie, pewnie bym wymienił, ale teraz w głowie nie jestem w stanie, więc...
Na pewno?
W głowie nie jestem w stanie sobie wymienić.
A więc kończymy licytację, tak? Szybko.
Adios!
3, 4, 20 owoców. Znaczy warzyw.
Waży!
Marchewka, pomidor, ogórek zielony, ogórek ziemny.
Samo.
A, no tak.
Nie ogórek, tylko już teraz papryka zielona, <laughs> żółta, zielona.
Nie, to jest ten sam gatunek.
Żółta, zielona, zielona.
Dobra, papryka. A papryczka chili?
No dobra,
Inny.
Papryczka chili. Czekaj, daj mi się skupić.
Co jesz? Tak ogólnie.
Zapomniałem, o, seler, por, kurde, jak to się nazywało? No i nie pamiętam, jak to się nazywało. Bruch.
-2.
Tego, pietruszka, cebula.
Ile wymieniłeś?
10.
Bakłażan, rabarbar, stary.
Bruch, rabarbar to jest owoc.
Pomidora nawet wymienił. Nie, rabarbar to jest warzywo.
Eryk dostaje -1 punkt. Licytacja trzecia. Wymień jak najwięcej stolic państw. Maksymalna liczba to 202. Start.
20.
30.
30.
35.
35.
36.
36. Macie minutę, pamiętajcie.
37.
37.
38.
Aha, minutę. No to ci zostało.
38. Dobra.
38. 38 stolic państw.
Dobra.
Bez państw, tylko same stolice.
Dobra.
Start.
Już. Warszawa, Berlin, Praga, Bratysława. Dalej jest na Ukrainie, jest chyba Kijów, tak?
Tak?
Dobra. Białoruś to jest...
Nie pytaj się, mów od razu wszystko.
Nie pamiętam. Dobra, daliśmy. Oslo, Reykjavik, Londyn, co jeszcze? Paryż, Barcelona, Lizbona, to jest stolica Portugalii. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, San Salvador to jest Salwadoru, Montevideo, co jeszcze? Kurde. W Europie jeszcze jest. Włoch jest Rzym, Ateny. Dalej jest Brno, to jest chyba w Szwajcarii uznawana. Austria nie pamiętam. Mińsk też czegoś jest, Kiszyniów. Czegoś jest chyba stolicą. Pristina to jest Kosowa, Chorwacja to jest, nie pamiętam, Zagrzeb.
A i stolica Hiszpanii to nie jest Barcelona, tylko Madryt.
Kurde, ale lepszy klub jest w Barcelonie.
Licytacja trzecia zakończyła się niestety ze stratą 2 punktów.
Dwóch?
Wydaje mi się, dla Adama, ponieważ nie wymienił on nawet połowy swojej obietnicy.
Nie,
Podliczę oczywiście to jeszcze w montażu, ponieważ teraz trudno nam było to wszystko policzyć tak na palcach, więc oficjalny wynik poznacie dopiero pod koniec filmu. Na razie ja zapisuję Adamowi minus 2 punkty. Licytacja czwarta. Wymień jak najwięcej mobów z gry Minecraft.
20.
25.
26.
26.
27.
28.
29.
30.
30. Ty będziesz miał.
30.
31.
30, 33.
32.
34.
35.
36.
<laughs>
Dobra.
30. Więc Adam będzie mówił teraz 36 mobów z Minecrafta. Minuta, start.
Dobra, End. Endermite, Ender Dragon, Enderman, Shulker. Pigliny, Pigmeny, Hogliny, Baby Hogliny też je liczą jako inne. Baby Pigliny, Wither Skeletony, dobra, to dwa odejmuję. Wither Skeletony, Gasty, te takie Stridery, Blazy. Teraz do zwykłego lecimy. Świnia, krowa, kurczak, królik, wilk, pies, znaczy wilk, lis, villager, co jeszcze?
30 sekund.
Zombie, szkielet, creeper, ryba, dorsz, tropikalna, pufferfish, guardian, elder guardian, co jeszcze? Królika już mówiłem chyba.
10 sekund, tak mówiłeś?
Dobra, nie wiem, fantomy, nietoperze. Kurde, nie wiem co jeszcze.
Minęła minuta.
Ale dobra, na pewno więcej niż połowę miałem.
Adam podjął się bardzo trudnego zadania. Nie zdołał go wypełnić swojej obietnicy, nie zdołał wypełnić w całości, ale miał ponad połowę, dlatego odejmujemy mu tylko jeden punkt. Tym samym Adam ma już tylko 4 punkty. Wymień jak najwięcej filmów Disneya. Uwaga, wliczają się tylko kreskówki i bajki animowane 3D. Maksymalna liczba wynosi 63. Licytacja rozpoczęta.
10.
Od razu.
Jest mało.
63.
Ostatnio, że tak nie można.
62.
Minuta. 62 bajki.
A więc tak, Roszpunka, Śnieżka, Królowa Śniegu,
Nie ma takiego filmu jak Roszpunka.
Myszka Miki, co tam było?
Postacie wymienia.
Znaczy nie Roszpunka, tylko Zaplątani. Co tam jeszcze było? Tu. Jake i Piraci z Nibylandii. <laughs> 101 Dalmatyńczyków.
O.
Jeszcze jest kontynuacja.
101 Dalmatyńczyków 2.
Nie, inaczej się nazywa, ale nieważne.
Trudno.
To dwa.
102 Dalmatyńczyki, dobra.
Skończył ci się czas.
Mogę...
Jak widzieliście, Eryk, no, cóż za przypadek, nie zdołał wymienić 62 filmów od Disneya.
Mam 0 punktów.
Dlatego dostaje minus 2 punkty. Ile masz punktów? Pochwal się.
Mam 0 punktów.
Ma 0 punktów, ale za to jego przeciwnicy, czyli Adam, który nie wiadomo co robi, i Mati, który kręci się w kółko, mają po 4 punkty.
Ja biegam!
I żeby wiedzieć, kto oficjalnie wygrał ten teleturniej, urządzimy dodatkową, ponadprogramową rundę. Będzie to również runda licytacyjna, a więc zapraszam Państwa za mnie. Wymień jak najwięcej kolorów razem z odcieniami kolorów. Czas start, licytacja.
Dycha. Dycha co najmniej.
20.
25.
30.
31.
3, 2, 4, 6, 3, 8.
33. 35. 37. To 143.
Możesz albo zdobyć przewagę jednego punkta, albo w najgorszym przypadku zostać tylko z 2 punktami.
I tak będziesz o dwa lepszy ode mnie.
Zobaczymy, zobaczymy, prawda? Czas pokaże, czas pokaże.
Był, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Gotowy?
Tak.
38 kolorów i odcieni kolorów. Czas start.
Czerwony, jasno-czerwony, ciemnoczerwony, bordowy, pomarańczowy, jasno-pomarańczowy, ciemno-pomarańczowy, <laughs> niebieski, ciemno-niebieski, jasno-niebieski, cyjanowy muszę być?
Może.
Cyjanowy, granatowy, granatowy, zielony, jasno-zielony, ciemnozielony, jest szmaragdowy?
Można.
Może być.
<laughs> Szmaragdowy. Kurde, fioletowy, różowy, jasno-różowy, ciemno-różowy, ciemnofioletowy, jasno-fioletowy.
22 ma.
Czekaj. Żółty był?
Był. Był już nie.
Nie wiem. Wymieniaj szybko, szybko, szybko.
Nie było, nie.
Masz minutę.
Żółty, jasno-żółty, ciemnożółty, złoty, srebrny, brązowy, czarny, szary, biały, jasno-szary, ciemnoszary, <laughs> kremowy.
Drodzy widzowie, Mateusz wymienił ile? Około 34 kolory. Wiemy jednak, że Mateusz nie wymienił 38 kolorów, czyli nie wypełnił w 100% swojej obietnicy.
No i tak gratuluję.
Więc Mateuszu, bardzo mi przykro, ale odejmujemy ci jeden punkt. Tymczasem wygrywa Adam! Wielkie brawa! Nasz teleturniej zakończył się. Pragnę przedstawić teraz oficjalną tabelę z wynikami. Mateusz Lewandowski miał szansę na wygraną z Adamem, ale zakończył z 3 punktami. Adam, brawo. Wygrany naszego teleturnieju w tym roku z 4 punktami na koncie. W jego przypadku spasowanie licytacji było bardzo dobrym wyborem. No i Eryk z mistrzowskim wynikiem 0.
Ja! Jo!
Dziękujemy bardzo za oglądanie tegorocznego teleturnieju. Za rok w roli prowadzącego ujrzycie na pewno Mateusza Lewandowskiego.
Naprawdę.
Dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnych grubych projektach. I czekajcie na maj, bo coś się fajnego stanie.